Cześć, z tej strony Michał oraz Razem tworzymy projekt Fizjomanufaktura w Poznaniu.
Krzysztof.
Będziemy chcieli Wam poopowiadać troszeczkę więcej o naszych metodach i technikach pracy, które stosujemy w gabinecie. Zaczniemy sobie od terapii bańką ogniową. Zadam dzisiaj kilka pytań Krzyśkowi, ponieważ jest specjalistą w tej dziedzinie, a również prowadzi kursy w szkolenia terapii bańką ogniową. Więc powiedz mi, Krzysiek, czym się różni przede wszystkim, najważniejsze pytanie, czym się różni bańka ogniowa od bańki próżniowej?
Przede wszystkim różni się prędkością zasysania skóry. Bańka ogniowa robi to powoli, przez co nie uszkadza naskórka, natomiast bańka próżniowa, kiedy zaciągamy ją pompką, jest to działanie znacznie szybsze i powoduje uszkodzenie naskórka i niepożądane wybroczyny krwawe.
Dobrze, a w kontekście leczniczym, jak bańka ogniowa wpływa w takim razie lepiej na ciało pacjenta, a nie bańka próżniowa, niż bańka próżniowa?
Bańka ogniowa przede wszystkim jest ciepła i to ciepło po przystawieniu bańki ogniowej rozlewa się po ciele pacjenta. A w przypadku bańki próżniowej, czy to jest bańka plastikowa, czy szklana próżniowa, ta bańka przystawiana jest na zimno bez ognia, więc nie nagrzewa pacjenta, wręcz badania termowizyjne mówią, że to ciało się od tych baniek wyziębia. Więc należy stosować wyłącznie bańki ogniowe.
Okej, ciekawe. A powiedz nam, na jakie dolegliwości można stosować bańkę ogniową?
Przede wszystkim, jak wszyscy wiemy z wiedzy naszych babć i matek, bańkę ogniową można stawiać w przypadku wszelkich infekcji w celu mobilizacji układu odpornościowego do działania i zwalczania wirusów oraz bakterii. Na przykład można ją przestawić przy przeziębieniu, grypie, nawet takich ciężkich chorobach jak zapalenie płuc, czy na przykład COVID-19.
Okej, dobrze. A powiedz mi, taki pacjent czy musi jakoś przygotować do zabiegu?
Przede wszystkim ważne jest to, co pacjent zrobi po zabiegu, czyli po przystawieniu bańki pacjent musi być okryty, żeby nie wystawiać śladów po bańkach na działanie wiatru oraz słońca. Na działanie wiatru ze względu na szybkie odprowadzanie ciepła z miejsc po przystawieniu bańką. Kiedy nastąpi szybkie odprowadzenie ciepła, może dojść do podrażnienia skóry oraz skurczów mięśniowych pod miejscem przystawienia, więc należy tego unikać. Jeżeli chodzi o przygotowanie przed zabiegiem, no to jak standardowo do większości zabiegów masażu czy fizjoterapii dokładnie tak samo, czyli generalnie nie potrzebuje pacjent żadnego przygotowania.
Okej, dobra. To powiedz nam jeszcze, jak w takim razie bańka ogniowa wpływa na wzrost odporności u pacjentów?
Tutaj sprawa jest dość skomplikowana, ponieważ badania naukowe mówią, że bańka Po przystawieniu bańki ogniowej aktywuje się nieswoista część układu odpornościowego. Nieswoista to znaczy, że ta część układu odpornościowego nie jest w stanie sama rozpoznać patogenu, czyli produkują się białka, które mają zwalczać patogen, jednakże potrzebują do tego innych białek, które nazywają się IgG i IgE, żeby oznaczyć patogen do jego zwalczania. Czyli de facto aktywuje taką armatę, która strzeli we wszystko, co oznaczą białka IgG i IgE. I zwalcza w tym momencie patogeny i wirusy. A w przypadku chorób reumatoidalnych bańki ogniowe potrafią obniżyć ogólne IgE w surowicy, więc zmniejszają odpowiedź układu immunologicznego na błędnie zidentyfikowaną tkankę jako patogen, przez co obniżają dolegliwości z chorób reumatoidalnych oraz alergii.
Okej, ciekawe. To powiedz nas, chciałbyś zaprosić pacjentów na zabieg terapią bańką ogniową do Ciebie?
Oczywiście zapraszam na terapię. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo będziecie zadowoleni z tego typu leczenia.
To dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w gabinecie.